Spotykamy się dzisiaj na imprezie GwiazdyPoGórach. Zwiedzamy, częstujemy się. Mamy około 60 pojazdów, mniej więcej porówno 30 zabytkowych i 30 współczesnych, z tymi najnowszymi premierą nowego Mercedesa CLA. Myślę, że ten podział jest akurat proporcjonalny, także wszyscy, którzy przychodzą i podziwiają, będą mogli porównać współczesne samochody z tymi naszymi zabytkami. Mamy najstarszy samochód z 1936 roku, no i z 2025. Wymiana doświadczeń właśnie między użytkownikami samochodów zabytkowych i współczesnych, także uczymy się od siebie nawzajem.